Powstanie warszawskie. Powszechny zryw ludzi miłujących wolność czy nieodpowiedzialność tych, którzy podjęli decyzję o jego wybuchu? Spory w tej kwestii toczą się ciągle, szczególnie gdy w tle są polityczne barwy. Jednak zdecydowana większość historyków mówi jasno, bohaterstwo powstańców należy oddzielić od błędnych decyzji politycznych tamtego mrocznego okresu. Warto też zastanowić się na chłodno, dlaczego tyle przegranych zrywów narodowych mamy w swoim narodowym katalogu i wyciągnąć wnioski na przyszłość, aby już nigdy nie było możliwe doświadczenie takiej hekatomby, jakiej doświadczyła Warszawa.
Powstanie warszawskie było akcją wojskową. trzydziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku spotkało się pięciu ludzi, pułkowników i generałów, ludzi właśnie po szkołach wojskowych, zawodowców, którzy na chłodno mieli podjąć tą decyzję. Oni podjęli decyzję o wywołaniu powstania, która była, o czym możemy porozmawiać, ze wszystkich powodów politycznych, wojskowych, militarnych, strategicznych, kompletnym szaleństwem i nigdy nie powinna była zapaść. I dopiero to uruchomiło e, innych żołnierzy, którzy przyszli na zbiórki o godzin, przed godziną W, wydano im broń z magazynów i to była normalna akcja wojskowa. Czyli krótko mówiąc, Armia Krajowa i ci wszyscy chłopcy nabuzowani testosteronem, oczywiście, że tak, pałający żądzą zemsty za to, co opowiedziałeś, za pięć lat upokorzeń od Niemców, byli karnymi żołnierzami, a karny żołnierz wykonuje rozkazy. Gdyby, ponieważ był rozkaz o wywołaniu powstania, to powstanie było. Gdyby takiego rozkazu nie było, to powstania by nie było.
Moim zdaniem powstanie warszawskie w jakiejś formie nie tyle musiało, co powinno wybuchnąć, co powinno nastąpić. Natomiast to, jak zostało poprowadzone, to mm, czy zostało dobrze pomyślane, w dobrym momencie, to jest zupełnie inna sprawa.
Jak zostało przygotowane, kiedy wybuchło i jak potem było dowodzone.
Tak jest.
Czyli co było nieuniknione, ale zdarzyło się mnóstwo błędów, na przykład w tych trzech zakresach, o których powiedziałem, błędów tragicznych.
Ja bym nie powiedział, że było nieuniknione. Tego, tego w każdym razie nie powiedziałem. Oczywiście wyobrażam sobie taki scenariusz, że owego powstania nie było. Proszę zauważyć, że cały szereg ważnych postaci polskiego życia politycznego było przeciwne powstaniu jako takiemu. Zresztą Pomysł, żeby powstanie warszawskie wybuchło, żeby było coś takiego jak powstanie w Warszawie, narodził się bardzo późno, bo dopiero latem tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, jeszcze wiosną, w kwietniu, maju, o czymś takim jak powstanie, pełnoskalowe powstanie miejskie nie mówiono.
Powstanie warszawskie z całą pewnością należy do najbardziej tragicznych wydarzeń w historii Polski, nie tylko tej najnowszej. Żeby zrozumieć, dlaczego wybuchło, trzeba się cofnąć w czasie co najmniej rok wstecz do połowy czterdziestego trzeciego roku. czwartego lipca czterdziestego trzeciego roku w katastrofie gibraltarskiej zginął ówczesny premier i naczelny wódz generał Władysław Sikorski. To doprowadziło do rozdzielenia stanowisk premiera i naczelnego wodza władz Rzeczpospolitej na uchodźstwie w Londynie. Nowym premierem został relatywnie młody, niewiele ponad czterdziestoletni lider Stronnictwa Ludowego Stanisław Mikołajczyk, natomiast naczelnym wodzem znacznie od niego starszy, dawny druh Józefa Piłsudskiego, generał Kazimierz Sosnkowski. Bardzo szybko między tymi politykami pojawiły się różnice, zresztą były one już wcześniej obecne, w ocenie sytuacji położenia międzynarodowego Polski. Ale trzeba powiedzieć, że jeszcze ważniejsze wydarzenie, jeśli chodzi o przywództwo polskiego państwa, w tym wypadku polskiego państwa podziemnego, miało miejsce nieco, dosłownie kilka dni wcześniej, bo trzydziestego czerwca czterdziestego trzeciego roku, bowiem tego dnia w Warszawie aresztowano komendanta głównego Armii Krajowej Stefana Roweckiego Grota. Wskutek zdrady Gestapo znalazło mieszkanie, w którym przebywał dowódca Armii Krajowej. Dlaczego to takie istotne? Bo Stefan Rowecki był człowiekiem, jak wynika z bardzo wielu relacji, o bardzo silnej, twardej osobowości, raczej bardzo asertywnym, niepodatnym na wpływy i co więcej, był jako wojskowy specjalistą od walk w mieście, od walk ulicznych. W końcu lat dwudziestych napisał taką książkę w ogóle na ten temat, którą kiedyś przeglądałem, zajmując się też tą tematyką w związku z moimi badaniami nad demonstracjami ulicznymi, ulicznymi w czasach P R L u. I rzeczywiście widać było, że on się zna wyjątkowo dobrze na tym, a więc był to człowiek, który zdawał sobie znakomicie sprawę, czym grozi rozpętanie na wielką skalę walk w środku wielkiego miasta. Następcą aresztowanego Grota Roweckiego został kawalerzysta, generał późniejszy Tadeusz Bór-Komorowski. To był człowiek zupełnie innej konstrukcji psychicznej niż Grot Rowecki, raczej bardziej podatny na wpływy, chwiejny i to miało się okazać przy podejmowaniu decyzji o rozpoczęciu powstania odegrać bardzo istotną rolę.
Kiedy zatem przewidywano możliwość powstania? Tę możliwość przewidywano dopiero w momencie, kiedy Niemcy będą wycofywać się w panice. Takie założenie byłoby najbardziej korzystne, choć, no, jak wiadomo, armia niemiecka do końca niemal tej paniki uniknęła, nawet walcząc na przedpolu Berlina, a więc no, trudno było liczyć na zupełną dezorganizację armii niemieckiej, ale w każdym razie wycofywanie pod naporem armii sowieckiej miało być no, pewnego rodzaju okolicznością sprzyjającą próbie zademonstrowania woli walki z Niemcami. Weźmy jednakże drugą okoliczność, która jest równie ważna i całkowicie odmienna niż to, co działo się na przykład we Francji. Otóż od wschodu postępuje Armia Czerwona, której celem nie jest wyzwolenie Polski i oddanie władzy na jej terenie legalnemu rządowi, który trwa w Londynie, bezpośrednio kontynuując przedwojenny rząd drugiej Rzeczpospolitej, legalne władze państwa polskiego, tylko jest to już jasne od tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, kiedy Stalin ogłasza istnienie tak zwanego Związku Patriotów Polskich, potem tworzy swoją armię, o której będziemy mówili w czasie kolejnej audycji. Jest jasne, że Stalin chce tu zainstalować tutaj, czyli nad Wisłą, swoje władze, ludzi, którzy będą zarządzali Polską w interesie Moskwy, Czerwonej Moskwy i zniszczenie niepodległości Polski. Jak w takiej sytuacji działać? Tu już zainstalowane przez Stalina organizacje podziemne, takie jak właśnie P P R czy Armia Ludowa, ogłaszają przecież od tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku coraz głośniej, z chwilą kiedy Armia Czerwona wkroczyła na teren drugiej Rzeczpospolitej ponownie, od stycznia czterdziestego czwartego, ogłaszają, że one tylko walczą, że Armia Krajowa stoi z bronią u nogi. To zresztą nawiązywało do tytułu jednego z artykułów w biuletynie Armii Krajowej, który mówił właśnie o tym, że na razie trzeba stać z bronią u nogi, a więc gotować się do, do wystąpienia w sprzyjającym momencie, ale w tym momencie, czyli w czterdziestym trzecim roku, kiedy Niemcy wciąż jeszcze walczą jak równy z równy z armią sowiecką gdzieś na Łuku Kurskim, byłoby szaleństwem. Natomiast P P R, Armia Ludowa, nie liczy się ze skalą odwetu, którą wywołuje każda akcja na Niemców. Po to tylko tę akcję organizuje, żeby zademonstrować, że P P R, Armia Ludowa, Gwardia Ludowa walczy, a Armia Krajowa stoi z bronią u nogi. Ta nieuczciwa konkurencja polityczna pociągająca za sobą za każdą akcję P P R masowy odwet na ludności cywilnej polskiej, no, Stawiała Armię Krajową, jej dowództwo jakby w tragicznej sytuacji. Będziemy trwali dalej z bronią u nogi, to Stalin tutaj wkroczy, kiedy zbliża się do Warszawy jego armia i ogłosi, że no cóż, tylko jego zwolennicy walczyli z Niemcami, a Armia Krajowa, chociaż liczna, nic nie zrobiła. Mimo że to oczywiście byłby obraz nieprawdziwy i o licznych akcjach Armii Krajowej moglibyśmy długo mówić i być może jeszcze będzie okazja o nich powiedzieć, ale łatwiej byłoby Stalinowi takie wrażenie wywołać. Stąd właśnie pomysł akcji Burza, to znaczy demonstrowania w miarę wkraczania na ziemię drugiej Rzeczpospolitej Armii Czerwonej, demonstrowania akcjami zbrojnymi podejmowanymi tuż przed wycofaniem się Niemców, że gospodarzami tej ziemi są Polacy, że są tutaj legalnie działające władze polskiego państwa podziemnego, mające wszystkie, to rzeczywiście fenomen polskiego państwa podziemnego jest wart osobnego upamiętnienia, bo to przecież jedyne w tej skali tak zorganizowane struktury podziemne w całej Europie. Nie było podobnego fenomenu. To zresztą najdoskonalsze zaprzeczenie tezy często powielanej przez Niemców między innymi o polnische Wirtschaft, prawda, o polskiej niezdolności do organizacji czegokolwiek. Polskie państwo podziemne było przykładem no, niezwykle rozbudowanej w najtrudniejszych warunkach organizacji.
Generał Anders, który jest, wiesz, jednym z moim zdaniem takich najbardziej większych kozaków i najbardziej bojowych oficerów polskich podczas drugiej wojny światowej, najlepszych, to on przecież powiedział, kiedy, wiesz, dowiedział się o tym, że wybuchło powstanie, że powstanie jest zbrodnią i oficerowie, którzy je wywołali, powinni stanąć przed sądem po wojnie. I kiedy potem zapytano go, dlaczego wypowiedział takie ostre słowa, to powiedział, że on jest żołnierzem i we wszystkich, najpierw w rosyjskim wojsku, w którym służył, potem w polskim, we francuskiej szkole wojskowej, wpojono mu jedną zasadniczą zasadę. Oficer nie może podejmować decyzji o podjęciu walki, która nie ma szans powodzenia. A jeżeli jeszcze w pobliżu jest duże skupisko ludności cywilnej, to nie może nawet myśleć o czymś takim. Bo pamiętaj o tym, że jeszcze P A L sześć, gdyby oni zdecydowali, że to powstanie, że te oddziały wyjdą, tak jak był pierwszy plan, za miasto i będą tam walczyli z Niemcami wycofującymi się już z miasta. Ale oni to zrobili w samym środku milionowego miasta, o godzinie piątej po południu, kiedy były pełne ulice, ludzie wracali z pracy i nie mieli broni, nie mieli sił, żeby móc pokonać Niemców, którzy byli wielokrotnie potężniejsi tam. W związku z tym cenę za to zapłaciła przede wszystkim ludność cywilna, która była potem mordowana przez sześćdziesiąt trzy dni w rzezi Woli, na Starówce.
Chłopców ruszających z papierowymi mieczami do walki. Tak to, proszę Państwa, niestety było. Garnizon Warszawskiej Armii Krajowej na czterdzieści tysięcy zmobilizowanych żołnierzy miał broni na czterech, na cztery tysiące ludzi. Reszta miała do walki gołe. Trochę broni zdobyto na Niemcach.
Trochę broni potem przejęto po poległych kolegach. Trochę broni pochodziło z, z niedostatecznych zrzutów alianckich. Ruszono do walki na dwadzieścia tysięcy Niemców, okopanych, uzbrojonych, którzy mieli ufortyfikowane stanowiska oporu w całym mieście. Byli przygotowani do odparcia powstania. To musiało skończyć się katastrofą i tragedią. Już drugiego sierpnia dowódca powstania, generał Antoni Chruściel-Monter, raportował, że żadnego z celów strategicznych nie osiągnięto. Nie zdobyto żadnego z głównych niemieckich punktów oporu, między innymi Muzeum Narodowego, które flankowało całe Śródmieście i raziło je morderczym ogniem. Niemcy mieli poza tym jeszcze jedną broń, wobec której powstańcy byli kompletnie bezradni. Lotnictwo. Sztukasy, które niszczyły dom za domem, dzielnicę za dzielnicą, zabijały tysiącami ludzi. Walczono z karabinami maszynowymi, z piatami, czyli rusznicami przeciwpancernymi, z butelkami benzyną przeciwko niemieckim czołgom. To była walka beznadziejna, to była walka niezmiernie krwawa.
Są spory, jak pan zapewne wie, czy powstanie było potrzebne. No bo Niemcy w odwecie zabili, no szacuje się od stu pięćdziesięciu tysięcy do stu siedemdziesięciu tysięcy mieszkańców Warszawy. Zrównali Warszawę niemalże z ziemią. Zginął kwiat młodzieży polskiej. Jak pan na to patrzy?
Trzeba było być w tym czasie w Warszawie, a ten czas to prawie sześć lat okupacji. To było, to było coś, dzisiaj bym powiedział strasznego, ale myśmy byli hardzi, żeby to wytrzymać. Piosenki to wszystko mówią, te zakazane piosenki. Niemcy chcieli nas zastraszyć. Polaków się nie da zastraszyć, bo nie mamy tego stracha w sobie. To czym nas bardziej chcieli zastraszyć, tym byliśmy bardziej hardzi. I szykowaliśmy się odwetowo.
Jest szalona satysfakcja, ale ona jest słuszna, bo w gruncie rzeczy takiego powstania jak nasze nie było w historii świata. To był zbiorowy, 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 zbiorowy ruch. My praktycznie rzecz biorąc, myśmy wszyscy cywili, z którymiśmy się spotykali, to wszyscy chcieli nam pomóc. Wszyscy, prawda, byli za nami. To była pełna jedność, prawda. To był wspaniały ruch. Tragedia polegała na tym, że tak jak mówię, dwa dni spóźniony. Gdyby dwa dni wcześniej nie, nie było jeszcze tej olbrzymiej, prawda, dywizji pancernej, to byśmy mieli w ten czas lotnisko. A gdybyśmy mieli lotnisko, to mogłyby wylądować samoloty, prawda, nasze. Mieliśmy olbrzymią polską armię pod, Armię lotniczą w, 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 w Italii, we Włoszech, prawda. W ten czas mógłby nawet oficjalnie nasz rząd wylądować, przynajmniej reprezentacja jego w Warszawie i spotkać w ten sposób Czerwoną Armię, prawda, która nie uznawała tego rządu, która była wrogo nastawiona, ale nie mogłaby, bo ten rząd był akceptowany przez Stany Zjednoczone i akceptowany był przez Wielką Brytanię, prawda. Także tutaj no niestety spóźniło się to nasze powstanie. Tak, prawda, tak, tak to było. Ale ono było jednym wielkim ruchem, prawda. Nigdy nie spotkałem się z jakąś nieżyczliwością ze strony jakiegokolwiek, prawda, cywilnego, prawda. Wszyscy, wszyscy mieszkańcy cywilni wszystko, co mogli robić, pomogać, to pomagali, prawda. Podrzucali nam stale jakieś jedzenie, tacie, siacie, owacie, prawda. To była wspaniała jedność. Polska Warszawa w przeciągu dwóch dni stała się polskim miastem. Już były polskie napisy ulic, już były wszędzie polskie sztandary, prawda, już była wolność, prawda. No i walczyliśmy, walczyliśmy przecież jak długo, dwa miesiące walczyliśmy. Mieliśmy straszne straty wszystkie. No ja niestety miałem, prawda, no straciłem swoją karierę życiową, no bo ja skończyłem szkołę Chopina, prawda, miałem zamiar być muzykiem, prawda, miałem, miałem szansę na to, żeby być wybitnym wirtuozem, miałem przestrzeloną dłoń, no i moja kariera pianistyczna w ten sposób skończyła się, prawda, więc oczywiście dla mnie to jest, to była jakaś tragedia życiowa, no ale oczywiście przeżyłem, miałem siedem ran lekkich, prawda, ale ilu moich kolegów zginęło, prawda. Z trzydziestu czterech, prawda, zostało czternastu. Z tych czternastu w tej chwili żyje tylko jeden ja, czyli z trzydziestu czterech zespołu mojego, w którym byłem, prawda, jest jeden, jedyny żyjący ja, Witold Kieżun, prawda, z honorowym, honorowym nazwą, prawda, Wypad. Bo to był wypad na pocztę, w którym ja osobiście wziąłem czternastu esesmanów do niewoli i dostałem, miałem pseudonim Krak, dostałem honorowy pseudonim Wypad. Wypad na, post, na pocztę.
Starałem się robić, być, zachować się godnie.
Duże przeżycie. To już trzeba być yy, nie Polakiem, żeby nie czuć tego entuzjazmu, tej wolności. Wszyscy czuli tą wolność. Z moździerza dali pod nogi. Jeden dostał obydwie nogi obcięte, drugi dostał w tętnicę. Obydwaj koledzy zginęli tam. Byliśmy harcerzami i harcerz nie pije, harcerz nie pali, harcerz nie kłamie. No, były te, te zasady w ten czas. Czasy się zmieniły, wszystko idzie z postępem. Czy lepiej, nie wiem, ale inaczej.